W laboratorium szkła w Muzeum Karkonoskim w Jeleniej Górze studenci z wrocławskiego ASP tworzą autorskie dzieła sztuki i poznają tajniki szkła.
Pracuje się z tym materiałem zupełnie inaczej niż z czymkolwiek innym i ta różnica przede wszystkim wynika z tego, jak nieoczekiwany jest ten materiał i myślę, że coś, co przyciąga nas wszystkich do szkła, jest to, że pracując ze szkłem, czujemy się trochę tak, jakbyśmy pracowali z niemożliwością.
Wśród prac znajdziemy m.in. fantazyjne wazony.
Realizacja jest właściwie taką zabawą, zabawa formą, zabawą tworzenia organicznych kształtów, które później będą jeszcze dodatkowo na szlifierni kształtowane. Powstaną dwa otwory, przez które będzie można zawiesić, a z wazonów będą zwisały pnącza.
Spotkanie młodych artystów z tym już doświadczonymi możliwe jest dzięki E-Glass Festival. Impreza organizowana jest przez Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu i odbywa się na polsko-czeskim pograniczu, m.in. w Deśnie, Szklarskiej Porębie czy Jeleniej Górze.
Każdy ze zwiedzających może podziwiać, jak artyści prezentują swój kunszt przy piecu hutniczym. Gośćmi specjalnymi tego festiwalu są laureatki pierwszego międzynarodowego konkursu szkła imienia Horbowego, Brianna Gluszak ze Stanów Zjednoczonych i Suwon Kim z Korei Południowej.
Praca przy piecu hutniczym cieszyła się sporym zainteresowaniem wśród turystów.
Nigdy nie wiadomo, co powstanie. Były tutaj próby, nie zawsze akceptowane widocznie przez twórcę. Super, podoba nam się.
To jest coś takiego niesamowitego, jak to się tworzy ręcznie i że jeszcze w dzisiejszych czasach przy takich jest tak dużo rzeczy, które są, nie wiem, robione maszynowo, a to jest jednak robione przez kogoś tak fizycznie.
Muzeum Karkonoskie pochwalić się może największą w Polsce kolekcją szkła artystycznego, a młodych artystów szklarzy podpatrywać można w laboratorium szkła do 24 lipca. Oczywiście za darmo.